Uwaga, akcja, część druga.
Kubuś?
Proszę pomachać rączką. Dobra, jedziemy.
Może ucieknę stąd. Muszę tylko sobie zdjąć kajdanki. O, uciekam, uciekam na stację. Ui! Muszę uważać. Ucieknę tu. Tylko trzeba, trzeba tylko jeszcze chwilę poczekać, aż ten pociąg przyjedzie po mnie.
Ojej, to ten pan.
Jedziemy. Dobra. Jest. Wskakujemy szybko do pudła. Jedziemy.
Jedziemy! Jedziemy! Ucha! Ucha!
Idziemy. Tutaj skaczę. A, małpy mnie gonią. Muszę uciekać do nich. Chodzimy do środka. Poczekaj, bo ty to ten więzień. Trzeba dzwonić na policję. A!
Oj, uciekają!
Policja, złodziej ucieka. A!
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 Ojej, uciekają!
Małpy, może wskoczę z powrotem. Ła! Jestem. Wyskoczę tu pod mostem. Tu mnie nikt nie złapie. Czekaj, bo ja chyba... Ja chyba przewoziłem więźnia. Muszę sprawdzić, czy gdzieś tutaj nie jest. Policja już jedzie, a małpy tu są. Małpy! Straż poż... Helikopter po małpy! Lecisz helikopter! Po małpy! Małpy, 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 małpy. Przywiązujemy jedną.
Ja uciekają!
Oj. Przywiązujemy jedną. Przywiązujemy drugą. I lecisz z nimi. Złap tutaj za tył, no i ostrożnie lecisz do remizy.
Jestem!
Lecisz?
My tutaj pojedziemy na stację.
Podnieś małpeczkę, Kubuś.
Mamy złodzieja! Mamy złodzieja, który był pod mostem. Trzeba go skuć w kajdany i zaprowadzić do celi. Kujemy go zaraz. O.
Kapitan!
Wsadzamy tutaj, niech małpy się bawią na zjeżdżalni, a my jedziemy do celi. Uhu! Złodziej złapany!
Ja też! Ja, ja też! Ja też!
O nie, złapali mnie. Tylko nie to. Może by tutaj mały pożar wzniecić. Hm, pomyślmy, czym by tutaj wzniecić pożar. Hmm, może jest tutaj trochę zapałek czy coś.
A, tam jest!
Hmm.
Tam jest!
Hmm, hmm.
Kubuś, gaś pożar! Pożar już się pali!
Pali się!
Szybciutko! Tu w tym domku! Pali się!
Tutaj pali się! Pali się! Gaś pożar! Tutaj pali się! Na pię- na, tutaj na pierwszym piętrze!
O nie! Pali się!
No to musisz ugasić pożar! Szybko!
Oj, oj, nie ma!
Czego?
<laughs> Bo już ugasiłeś. Dobra. O nie! Złodziej uciekł! Szukać złodzieja!
Oj, ojciec, co?
Szukać złodzieja! Gdzie ten złodziej jest? Ha, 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 dziwne, że ta policja mnie jeszcze nie widziała.
Ja nie!
Strażo pożarno, czy wiesz, gdzie może być ten złodziej? A, ktoś do mnie zadzwonił.
Być!
Kierowca pociągu do mnie zadzwonił, żeby złodzieja złapać, bo jest pod mostem. Bierzemy go.
Łapcie tego złodzieja do więzienia i kończymy historię numer dwa.
Kajdany. Kajdany. Kajdany, kajdany.
Oj, jest!
Wyrywa się złodziej.
Ojej! Udało się!
Kajdany, bierzemy go do paki.
To tapy!
Do paki. Kubuś tylko zapomniał o jednej rzeczy, żeby wziąć pana z gaśnicą. Ale tak, dobra. Jeszcze tylko pociąg jedzie zawieźć złodziejom jedną paczkę. Nie złodziejom, tylko strażakom jedną paczkę i będzie to koniec.
Jedno się.
Panowie, panowie, paczka dla was. Kubuś, strażaku, musisz iść wyjąć paczkę.
I położyć do remizy, Kubuś.
I do remizy.
Tu jest remiza, Kubuś. Super. To proszę teraz usiąść obok Kamilka. I papa zrobić.
Pa, pa.
Papa!